Alice Weidel, przewodnicząca Alternatywy dla Niemiec, stanęła w Bundestagu i uderzyła w rząd Merza z taką siłą, że jej przemówienie nazywane jest już politycznym trzęsieniem ziemi. Nie było to zwykłe wystąpienie, to był atak frontalny na całą elitę rządzącą. Od CDU, SPD, przez Zielonych aż do FDP. Weidel wypowiedziała na głos to, co od dawna myślą miliony Niemców. Ten rząd zdradził własnych obywateli. Jestem w Bonn, a za mną widzicie stary Bundestag. Ponieważ, jak wiecie, Bonn kiedyś to była stolica zachodnich Niemiec. To miasto miało być stolicą tylko tymczasowo do czasu zjednoczenia Niemiec. Tymczasowość trwała ponad 40 lat. Ale wracając do przemówienia pani Weidel w Bundestagu. I niektórzy z Was mogą pomyśleć, co mnie obchodzi niemiecki Bundestag i te ich przemówienia niemieckich partii, ale ja myślę, że jeżeli Helmut dalej będzie rządził naszym krajem tak jak rządzi, to za kilka lat niestety takie przemówienia możemy usłyszeć u nas w Polsce. Weidel zaczęła od twardych faktów. Ponad 25 tysięcy bankructw firm w 2024 roku. Wzrost cen energii o 37% w ciągu 2 lat. Inflacja, która tylko w 2023 roku obniżyła realne płace Niemców o ponad 5%. Ten rząd doprowadził niemiecką gospodarkę do ruiny, grzmiała z trybuny. Zarzuciła byłemu kanclerzowi Scholzowi, że zamiast rozwiązywać problemy, zajmował się ratowaniem własnego wizerunku i ukrywaniem kryzysu. A pierwszy parlament i rząd po wojnie właśnie mieścił się w takim prostym budynku zwanym Bundeshaus. Dziś to centrum ONZ i miejsce konferencji międzynarodowych. Najostrzejsze słowa pani Weidel padły, gdy poruszyła temat migracji. Weidel powiedziała, to nie jest polityka humanitarna, to polityka samobójcza. Liczby, które przedstawiła, szokują. Ponad 400 tysięcy nowych migrantów w roku 2023. 50 miliardów euro rocznie na świadczenia socjalne dla cudzoziemców. W niektórych regionach Niemiec obcokrajowcy to już ponad 30% społeczeństwa. Według niej rząd zamiast chronić własnych obywateli rozdaje miliardy tym, którzy nie chcą się integrować.
Weidel nie oszczędziła też Zielonych i byłego ministra Habecka. Przypomniała, że Niemcy wyłączyli swoje ostatnie elektrownie atomowe i uzależnili się od importu energii, przez co teraz płacą jedne z najwyższych rachunków w Europie. Fakty są bezlitosne. Średnie gospodarstwo domowe w Niemczech wydaje rocznie ponad 4200 euro na energię i ogrzewanie. To ponad 1600 euro więcej niż u nas w Polsce. Weidel nazwała transformację energetyczną największym oszustwem w historii polityki. Jeszcze opowiem Wam historię tutaj tego Bundestagu w Bonn. Po zjednoczeniu długo toczone debatę, gdzie ma być stolica Niemiec. Decyzję o przeniesieniu rządu do Berlina podjęto dopiero w 1991 roku. Minimalną większością głosów w Bundestagu 338 do 320 głosów. Ustalono kompromis i rząd, parlament idzie do Berlina, a wiele ministerstw i urzędów pozostaje w Bonn. Do dziś Bonn jest drugą stolicą Niemiec i w Bonn nadal znajduje się 6 ministerstw i utrzymanie właśnie tych ministerstw i podwójnego jakby rządu kosztuje tutaj niemieckiego podatnika około 9 do 10 milionów euro rocznie. Weidel przypomniała, że ludzie mają już dość. W 2023 roku odbyło się ponad 12 tysięcy demonstracji. W sondażach AfD osiąga już nawet 26% i to w całych Niemczech. A w landach, szczególnie na wschodzie, AfD już od dawna jest numer 1. Ten rząd stracił mandat do rządzenia, powiedziała. Naród chce zmiany i tej zmiany już nikt nie powstrzyma. Niemiecki Bundestag tutaj w Bonn jest całkiem ładnie położony. Spójrzcie, tutaj tą dróżką można dojść sobie nad Ren, a niemieccy politycy mieli z okien również fantastyczny widok. Weidel przedstawiła w swoim przemówieniu również wizję przyszłości. Jeśli obecny kurs zostanie utrzymany, to dojdzie w Niemczech do masowych bankructw i odpływu kapitału.
Podatki będą jeszcze wyższe, bezrobocie będzie sięgało rekordowych poziomów i oczywiście nieuniknione konflikty społeczne na tle etniczne. Te słowa pani Weidel nie były przypadkowe. To było ostrzeżenie, ostatni alarm dla Niemiec. Albo zmiana, albo katastrofa, brzmiał jej przekaz. Po 1999 roku Bonn stało się centrum międzynarodowym. Dziś mieści się tu ponad 20 organizacji ONZ, między innymi związanych z klimatem i środowiskiem. W czasach zimnej wojny Bonn było symbolem skromnych Niemiec zachodnich, podczas gdy Berlin Zachodni był oknem na wschód i symbolem wolności. Po przemówieniu pani Weidel w Bundestagu ten zawrzał. Media niemieckie i zagraniczne już teraz komentują jej wystąpienie jako jeden z najważniejszych momentów ostatnich lat w niemieckiej polityce. Większość twierdzi, że Weidel to głos rozsądku i w moich oczach również pani Weidel ma potencjał, aby zostać w przyszłości kanclerzem Niemiec. Ale zobaczymy, co tutaj się będzie działo w Niemczech, w niemieckiej polityce i jak ten kraj się rozwinie w przyszłości lub się zwinie. Inni mówią, że to populizm ubrany w dramatyczne hasła. Ale jedno jest pewne, po tych słowach nic już nie będzie tak samo. Czy właśnie dziś rozpoczął się upadek rządu Merza? Czy to początek nowej ery w Niemczech? Odpowiedź na to pytanie na pewno poznamy wkrótce, ale już teraz niemiecki kanclerz Merz w sondażach ma mniejsze poparcie niż jego poprzednik Scholz. Także i ta koalicja może się rozwalić w następnym czasie. Już teraz wiadomo, że to przemówienie pani Weidel w Bundestagu na długo zostanie w pamięci niemieckich rządzących i niemieckich obywateli. Tak jak już mówiłem, partia AfD jest już według również najnowszych tutaj niemieckich sondaży najsilniejszą partią w kraju. Obywatele Niemiec są rozczarowani. Według nich Merz zdradził swój kraj, a Scholz doprowadził do bankructwa Niemiec.
I u nas w Polsce nie jest za ciekawie. Niestety u nas rządzi również Helmut, dlatego nie jest dobrze i musimy po prostu uważać. Mam nadzieję, że nowy polski prezydent, pan Nawrocki, jakoś powstrzyma tego naszego Rudego. Jeżeli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami z Niemiec i z całej Europy, subskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz. Co sądzisz o słowach pani Weidel? Na dzisiaj życzę Wam wszystkim, jak zwykle, przepięknego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!